Ostatni odcinek z Mystery Banków wam się bardzo, ale to bardzo spodobał, dlatego w tym odcinku będziemy to oczywiście podbijali ze względu na to, że dzisiaj nie wydamy 100 miliardów gemów jak w poprzednim odcinku, tylko 150. 150 B gemów na Mystery Banki, a w ogóle co to są Mystery Banki, bo możecie tego nie wiedzieć, albo ktoś jest nowy. Po prostu kupuję dostęp do banku i nie wiem, co jest oczywiście w środku. Tam stoi mój sprzedawca tych banków, który został poinformowany, że będę nagrywał oczywiście odcinek, żeby potem nie miał problemu ani nic takiego. No i 150 miliardów gemów dzisiaj na to przeznaczę i zobaczymy, czy uda mi się na tym stracić, czy uda mi się na tym zarobić. Jak widzicie, ja w swoim ekwipunku w mam tylko i wyłącznie jednego huge'a, reszta moich huge'ów po prostu leży sobie w banku, gdzie mam oczywiście wszystkie invitesy, jak widzicie, porezygnowane. No i jak widzicie, tutaj są wszystkie oczywiście huge'e, a dzisiaj za darmo rozdam wam Golden Huge Hellerocka, takiego jak tutaj widzicie, tylko to musicie oglądać ten odcinek do samego końca. Przypomnę wam jeszcze o subskrypcji, o łapce w górze, a ja dzisiaj kupię 4 takie Mystery Banki i zaczynam od Mystery Banku 50 na 50 za 25 miliardów gemów. Czyli po prostu podchodzimy sobie na czat, jeżeli nie zrozumieliście zasad, to teraz na pewno wam się to uda zrobić. No i napisałem taką wiadomość na czacie: I want to buy Mystery Bank 50 na 50 for 25 B gems, ok, send trade, więc oczywiście wysyłamy sobie tutaj trade'a, nie ma najmniejszego problemu. No i musimy wrzucić tutaj 25 B gemów. Oczywiście tutaj nie róbcie Mystery Banków z osobami, którymi nie jesteście pewni. Ja jestem użytkownikiem, już robiłem nieraz Mystery Banki. Oczywiście znam go z Discorda, on za każdym razem robi sobie jakieś multikonta, żeby po prostu nie dostać bana czy coś takiego. Nie wiem w sumie, czy to jest banowane, czy nie. Nie no, chyba nie powinno być, nie? No i teraz w tym momencie on oczywiście nam daje tutaj jakieś rzeczy do banku 50 na 50 i zobaczymy, czy dostaniemy huge'a, czy dostaniemy nic. Ej, naprawdę się mega, ale to mega stresuję tym go. Okej, dobra, napisał mi go, dlatego możemy sobie tutaj wejść i jest, i oczywiście i on, dlatego co, no musimy sobie teraz otworzyć oczywiście ten bank. Proszę bardzo, oczywiście tego wcześniej nie było, jak mogliście widzieć. Do you want to accept this invite? Jasne, że chcę i zobaczymy, co uda mi się dostać. Więc klikamy yes i co my tutaj mamy? You are now member i co my tutaj mamy? Ej, mamy Agonę. Ej, tragedia, widzowie. Nie no, w sensie wyszedłem jakoś plus minus na zero, tylko to był bank 50 na 50, tutaj chyba powinien być, nie. Ej, tutaj chyba powinien być jakiś huge tak naprawdę, jakiś lepszy, który jest warty 50 B, żeby to się w ogóle opłacało. Chyba że on ma jakieś stare ceny, gdzie ten pet jest jeszcze warty 50 B, bo jak widzicie, on nie ma rapu, te pety są tak bugged, że one raz mają rap, raz nie mają rapu, no ale jejku. No dobra, to sobie kupmy oczywiście kolejny Mystery Bank, tak żeby wiedzieć, czy ten bank jest po prostu zbagowany, czy nie, może mi wyleci drugi huge i może na tym zarobię. Okej, napiszę mu, że chcę kupić dokładnie identyczny bank. Oczywiście Romper tutaj nie mamy go, oczywiście zobaczymy, czy mi tutaj odpisze, czekamy, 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 czekamy. Jejku, no mam nadzieję, że nie poszedł do żadnej toalety czy coś takiego, bo ja chcę tutaj kolejny bank kupić. No i napisał mi ok, a w tym miejscu chciałbym wam bardzo serdecznie podziękować, widzę, za wszystkie gifty. Na dole macie mój nickname, jeżeli chcielibyście tutaj coś wysłać i być oczywiście na odcinku. Dzięki i pozdrawiam bardzo serdecznie.
No i wysyłamy sobie oczywiście trade'a do Rompera, nie ma z tym najmniejszego problemu. Romper po raz kolejny, na razie to nie są jakieś duże sumy, tak? 25 miliardów gemów, proszę bardzo, więc możemy mu to wysłać. No ale szkoda by było oczywiście zostać oskamowanym na 25 miliardów gemów, dlatego musicie znaleźć odpowiedniego sprzedawcę, który wam te po prostu Mystery Banki będzie sprzedawał, żebyście mieli pewność, że coś tutaj oczywiście będzie. No chociaż w sumie to jest Mystery Bank 50 na 50, gdzie albo dostaję huge'a, albo po prostu dostaję nic, albo jakiegoś ekskluzywa, czy coś takiego, więc naprawdę, ale prawdopodobnie nic, bo zawsze tak działają Mystery Banki, że dadzą nam jakiegoś peta, który ma jeden statystyki. Go and see, dlatego zobaczymy sobie oczywiście, proszę bardzo, Romper jest oczywiście, on mi tutaj napisał nice drop w ogóle. Dlatego sprawdźmy, co my tutaj dostaniemy w banku 50 na 50 i half cut. Ej, ale tutaj nie ma oczywiście tragedii ze względu na to, że po prostu ten pet nie jest tak jakieś mega mało warty. Ile on jest warty w ogóle, I have cat? I have cat jest warty 2,5 B gemów, dlatego nie ma tragedii, no ale straciliśmy na tym 22,5 miliarda, co ja mówię, jest tragedia. No naprawdę mega, ale to mega duży dramat, no zobaczcie na to, wydałem 50 miliardów gemów, a łącznie tutaj mamy może w tym momencie z 25 miliardów, yo, straciliśmy połowę wartości gemów. Dobra, to wiecie co, ja już nie kupuję tych Mystery Banków 50 na 50, teraz kupmy normalny Mystery Bank za 25 miliardów gemów i zobaczmy, co on mi tam wrzuci. Bo to jest naprawdę, widzowie, dramat na razie, 25 B gemów na minus jesteśmy, dobra, piszemy mu. No i napisałem wiadomość, jak widzicie na czacie, I want to buy Mystery Bank for 25 B gems, oczywiście normal, zobaczymy, o, Romper jest oczywiście cały czas, dlatego ja sobie zliwuję z tego banku. No żeby oczywiście nie wiedzieć, on mi już chyba tutaj przygotowuje w ogóle ten bank, albo też mnie chciał usunąć, dlatego teraz to po raz kolejny muszę mu oczywiście zapłacić. Jejku, kolejne 25 miliardów gemów, widzowie, w ogóle za to poświęcenie, no zostawcie łapkę w górę i suba, co? Ponieważ tutaj naprawdę to jest lekkie marnowanie gemów, ze względu na to, że za to mogłem sobie kupić po prostu jakieś mega fajne huge, a tak nawet nie wiem, co dostaję, no ale wydaje mi się, że to się naprawdę mega ciekawie ogląda. Oczywiście cały pomysł Mystery Banków powstał, widzowie, z Mystery Boxów, które kiedyś, kiedyś, kiedyś na YouTubie były popularne, no mam nadzieję, że oczywiście tam gdzieś kojarzycie, nie? No i zobaczymy, ale tak szczerze, jak patrzę na tego Diamond Mine'a, to aż mi się, widzę, przykro robi, nie? To takie fajne wspomnienia, taka fajna miała być aktualizacja, a wyszedł taki gniot, taki kloc, yo! No i tutaj oczywiście, ej, coś mu tutaj długo zajęło, długo mi to, widzowie, zajęło, dlatego, a jaką ma w ogóle kwadratową głowę, zobaczcie, co jakiego on ma skina. Jakie zakole bojowe, widzicie jakie zakole? Ja cię kręcę, dobra, sprawdźmy to sobie oczywiście, co on nam tam przygotował. No i jest zaproszenie od Rompera 1238 i sprawdźmy, co to tak naprawdę będzie. Jestem naprawdę podekscytowany i zaraz będziemy mieli bank za 75 miliardów gemów i zobaczymy, co on mi tam wrzuci. No ale dobra, Romper, proszę, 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 co tutaj będzie ciekawego? Mam nadzieję, że to będzie naprawdę coś mega fajnego. Do you want to accept this invite? Oczywiście, że tak. Oczywiście, widzowie, że tak. Oczywiście, że ja chcę to zaakceptować. Jest! I co my tutaj dostaniemy? Mam nadzieję, że to będzie coś dobrego i jest Astra, okej.
Jejku, ten pet się nie nazywa Astra, tylko Easter Dominus, no ale oczywiście Dominus Astra mi się kojarzy, dlatego tutaj no jesteśmy mniej więcej na zero. Nie no dobra, może tak ze 3B mniej więcej na minus, dlatego no jejku, no po raz kolejny bank na minus, co jest grane? Dzisiaj totalnie, ale to totalnie nie mam farta, no ale to są oczywiście mystery banki, no raz możemy dostać coś fajnego, no i raz możemy dostać coś niefajnego, ale tutaj no nie ma tragedii, tak? No lepiej dostać takiego Dominusa niż nic, no zawsze coś. No i Romper się ucieszy prawdopodobnie, jak widzicie, zostało mi 75 miliardów gemów, to i teraz upiszę wiadomość. No i napisałem mu, że chcę kupić ostatni bank, tylko że mi się coś zbagowało. Wait, wait, I must relog. Widzowie, ja muszę zrelogować, ponieważ banki mi się zepsuły. Naprawdę mega duży dramat, ja oczywiście reloguję i za chwilę tutaj będę u niego. Muszę wam, widzowie, powiedzieć, że to normalne mystery banki mi się dużo bardziej oczywiście podobają. Ja sobie tutaj muszę zaczekać oczywiście na tego trade'a, ze względu na to, że po prostu jestem dopiero co świeży na serwerze, no i wiadomo, 30 sekund, czy ja mam w ogóle daycare do odebrania. Ja już nawet tego daycare, widzowie, nie robię. A czy w ogóle wyleciła? Nie, no naprawdę. Zastanawiam się, czy sobie może nie pootwierać tych exclusive Crystal Eggów. No ale z drugiej strony, no szkoda mi 3200 robuxów na przykład 10 takich jajek, bo widziałem opening Roxka na przykład, który za 100 koła nawet Titanica nie dostał. No i Huge'ów też było oczywiście biednie, no ale tutaj wysyłamy naszego trade'a do Rompera, niech on oczywiście to przyjmuje, no i lecimy. 75B gemów, proszę bardzo, no i zostaniemy mając 9000, dawaj Romper, akceptuj oczywiście tego trade'a, no i zostaniemy mając 9000 gemów tylko. Ja, czyli po raz kolejny oczywiście wracam do zera, patrząc na gemy, no ale oczywiście mogę sobie posprzedawać nasze te huge, które tutaj wydropiłem, tego ekskluzywa, no i też oczywiście troszeczkę gemów z tego będę miał. No ale to już było 75 miliardów, ej, dlaczego on ma w ogóle tak mało? Ej, dobra, czyli on nie ma prawdopodobnie żadnych jakichś mega dobrych petów, okej. Czyli prawdopodobnie nie dostanę żadnego jakiegoś mocnego ekskluzywa, więc tutaj oczywiście no nie będę marudził, no nie, bo po co mi ekskluzyw, ja tylko na huge tutaj poluję do za 75 miliardów. Napisał go and see, jejku, ja się, widzowie, stresuję, ja oczywiście tutaj widzę, mi rączki latają. Jest, jak widzicie, zaproszenie do banku Rompera, ale wydaje mi się, że to jest idealny czas na to, żeby zrobić sobie konkursik na Golden Huge Hellrocka, a żeby go wygrać, trzeba zostawić suba z dzwonem, łapkę w górę pod tym live'em. Oczywiście nie pod live'em, tylko pod odcinkiem, no i w komentarzu napisać oczywiście słowo bank oraz wasz nick z Robloxa. Czyli jeszcze raz, subik z dzwonem, łapka w górę pod odcinkiem i w komentarzu piszecie słowo bank i wasz nick z Robloxa. Za 3 dni komuś z was wrzucę tego pecika do skrzyneczki. Zasady dosyć proste, dosyć fajne, dlatego ja wchodzę sobie w invite od Rompera, mam oczywiście zamknięte oczy, ja nie będę patrzył, co tam jest, widzę, wy to pierwsi zobaczycie, ja to zobaczę drugi. No i przy okazji zobaczycie też moją reakcję na to, co tam będzie, jejku, chociaż na zero, chociaż żeby było na zero. No i na samym końcu to sobie podliczymy oczywiście, ale dobra, nie przyciągam, klikam OK, ja mam zamknięte oczy, nie widzę, co się dzieje, widzowie, będę je otwierał na 5, 4, 3, 2, 1 i okej, dobra, 75 bez to zapłaciłem. Ile my tutaj mamy rapu? Yo, to jest warte około 65, to jest warte około 12, tak? To jest ile? To jest 65 i 12, to jest... Ej, dobra, dobra, dobra. To jest 2B na plus, ej, to nie ma tragedii, ej, dobra, dobra, nie ma, widzowie, najmniejszej tragedii, jest oczywiście fajnie. Więc ja oczywiście widzę z banku Rompera, ile my tutaj mamy rapu, tak naprawdę. Te pety, no to gdzieś tak z 50, tutaj mamy 65, czyli mamy jakieś 50 plus 65 to jest ile? 115, dodać tutaj 12, 127, no tak 130, czyli jesteśmy koło 20 B na minus. No nie, no Romper zarobił 20 miliardów gemów, no ale ja mam chociaż ciekawy content, mam nadzieję, że w ogóle taki content z Mystery Banków wam się podoba. Jeżeli będzie tutaj naprawdę mega dużo wyświetleń, mega dużo łapek w górę, to nagramy następny taki odcinek, gdzie właśnie 200 miliardów wydam, może 250 miliardów wydam na te Mystery Banki. Zobaczymy, czy ten odcinek też wam się tak będzie podobał. Ja tutaj oczywiście dziękuję Romperowi za to, że się zgodził na nagrywki, dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, do następnego razu, siemano, pa pa.